Cześć, halo, dzień dobry, dobry wieczór, tutaj Kinga Handzlik, Babeczek. Nie mam pojęcia, gdzie pora, ale bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Zapraszam Cię dzisiaj na wspólną sesję rolowania. Jest to automasaż właśnie przy pomocy takiego wałka. Poczujesz ulgę, nieważne czy właśnie trenujesz zawodowo, czy jesteś amatorem. Rolowanie w Twoim treningu powinno się znajdować z racji tego, że chcemy właśnie rozluźnić nasze mięśnie, poczuć ulgę i właśnie szybciej je zregenerować. Także mam nadzieję, że wspólnie wykonasz sobie ze mną ten zestaw. Jest to zestaw właśnie na kończyny dolne, czyli właśnie możesz go wykonywać po bieganiu, możesz go wykonywać po treningach siłowych czy po treningach w domu. Wtedy, kiedy potrzebujesz. To co? Zaczynamy. To czas na część główną naszego dzisiejszego materiału, czyli wspólne rolowanie. Będziemy się rolować, myślę, około dziesięciu, maksymalnie piętnastu minut. Chciałabym, żebyście właśnie włączyli sobie ten trening po treningu albo właśnie wtedy, kiedy będziecie go potrzebować. Kładziemy sobie nasz wałek mniej więcej na naszej łydce i stopy kierujemy do przodu, na siebie, ale luźno. Podnosimy pośladki do góry i do przodu, do tyłu posuwamy nasze ciało. Przy rolowaniu warto pamiętać, żeby być właśnie rozluźnionym i napiętym. Unikamy tutaj achillesów, unikamy sobie tutaj właśnie miejsca pod naszym kolanem. Robimy to bardzo miło i przyjemnie. Cały ciężar nie kładziemy na nasze ręce, ale właśnie przekładamy na wałek. I teraz delikatnie skręcamy stopę do wewnątrz i przód i tył. Jeśli czujecie, że ten wałek Wam ucieka, to właśnie sobie zmieńcie jego położenie. Głębokie wdechy i wydechy. Stopa do wewnątrz cały czas, za chwilę zmienimy. I stopa do zewnątrz, przepraszam, musisz wąchać cyrkę. <laughs> Ale nie musisz odchodzić, chodź tutaj chwilę. I do zewnątrz. Poczujcie miejsce, gdzie najbardziej boli, znajdźcie ten punkt. I teraz przypomnijcie sobie właśnie, gdzie najbardziej czuliście swoją łydkę. I tam się zatrzymajcie i robicie takie minimalne ruchy do przodu, do tyłu. Przód i tył, minimalne ruchy. Tam, gdzie najbardziej odczuwaliście dyskomfort.
I luz. Teraz wałek kierujemy nasz, na nasz dwugłowy uda, czyli na nasze tyły uda. I to samo, podnosimy pośladki do góry. Stopa już od razu niech idzie do wewnątrz, luźno, luźniutko. Hop, przód i tył. U mnie na przykład jest to miejsce, które tak naprawdę chyba nigdy nie jest spięte, nigdy mi nie bolało jakoś specjalnie to wałkowanie z tyłu. I teraz delikatnie, jeszcze mocniej, do, <laughs> znaczy delikatnie, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej sobie skręcamy do boku naszą stopę. Najgorzej ja mam z przodem uda. Mm, tam jest zawsze miło. Dwa. I jeden. I uwaga. <clears throat> Przenosimy sobie teraz wałek do przodu. Na nasz przód uda, właśnie w ten, w ten punkt, o którym właśnie przed chwilą Wam wspominałam. Czyli nasz, nasz wałek kładziemy na połowie uda, idziemy na łokcie i przód i tył wałkujemy. Głębokie wdechy i wydechy. Uważajcie na kolano, jak i na biodro, bo tego rolować nie chcemy. Mamy się tylko skupić na mięśniu. Do przodu, do tyłu. I tak samo, mimo tego, że jesteśmy na łokciach, chciałabym, żeby cały ten ciężar szedł właśnie na wałek. Głębokie wdechy i wydechy. I teraz stopę kierujemy sobie do wewnątrz bardziej, czyli nasza kostka znajduje się bardziej w kierunku maty, nasza noga gdzieś leży z boku. I poczujcie wewnętrzną część waszego uda. Dwa. I jeden. I przechodzimy do najprzyjemniejszy <laughs> punkt na naszych nogach, czyli przekręcamy nasze biodro w bok. My też jesteśmy tutaj skręceni w bokiem. Takim, o, tu mam kolce biodrowe. <clears throat> Noga ta lewa idzie do przodu i przód i tył kierujemy hop, wałek wzdłuż naszej maty. Głębokie wdechy i wydechy. Jeśli Was to boli za bardzo, możecie odłożyć kolano, aby właśnie zmniejszyć nacisk na wałek. Głębokie wdechy i wydechy. I uwaga, robimy sobie tą samą tutaj pozycję, czyli znajdujemy sobie miejsce, gdzie nas najbardziej boli i robimy przód i tył.
Dwa. I luz. Ok. Cały czas ta sama strona. Siadamy na wałek. Hop. Noga, która była rolowana, idzie sobie na naszą drugą nogę. Przekręcamy się delikatnie w bok i masujemy sobie pośladek. Aczkolwiek do rolowania pośladków, do rozluźnienia pośladków polecam bardzo piłeczkę, albo właśnie piłeczkę typu lacrosse, albo może to być nawet kauczuk, czy też piłeczka do golfa. Wtedy znajdujemy ten punkt mm, dogłębnie, dosłownie. I my masujemy bok i przód, góra, dół. Szukajcie sobie właśnie miejsca, gdzie Was najbardziej boli. I to jest też tak, że zawsze, zazwyczaj będzie Was boleć w różnych innych miejscach. Nie zawsze będzie tak samo. A jak będziecie robić to regularnie, to rolowanie naprawdę nie będzie aż takie straszne. Ok, zmieniamy sobie nogę. Czyli teraz idziemy lewą nogą do boku, do przodu. Hop, stopy póki co na siebie. I przód i tył. I przód i tył. I przód i tył. I skręcamy kostkę do wewnątrz. Głęboko oddychając cały czas. I do zewnątrz. Poczujcie, poczujcie. Dzisiaj mówię takie przerolowanie nawet swoich mięśni. Od czegoś trzeba zacząć. Nie potrzebujemy godzinnej sesji rolowania. Nawet właśnie takie czasami dziesięć minut zdecydowanie wystarczy. I teraz kierujemy tam roller, gdzie nas najbardziej bolało i robimy minimalne ruchy przód i tył. Wystarczy. Kierujemy wałek teraz na dwugłowy uda i to samo. I przód i tył. Luźno, luźniutko, powoli. Szukamy tych punktów. Do wewnątrz.
I do wewnątrz. I luz. I ta noga teraz idzie do przodu. Hops. Kierujemy na pół uda. Zazwyczaj tak sobie właśnie próbuję <laughs> znaleźć to miejsce. O. I przód, i tył. Pamiętajcie o tym, żeby właśnie nie najeżdżać wałkiem na kolano, ani na swoje biodro. I do wewnątrz. Zawsze razem to raźniej się rolować. Pamiętajcie, cały ciężar na wałku. Dobra, i przechodzimy do najprzyjemniejszej części zaraz, ale jeszcze pójdziemy na przód uda i znajdziemy sobie miejsce, gdzie nas najbardziej bolało. I przód i tył. Ja teraz nagrywam tą sesję właśnie po bieganiu, więc idealnie przyjemny z pożytecznym. Podzielę też się tym z Wami. I przekręcamy się w bok, żeby mnie tutaj nie ucięło. O, przesunę się trochę bardziej. I bioderko w bok, kolce biodrowe do przodu i przód i tył. I zostajemy tam, gdzie najbardziej boli. Ja ta noga boli mniej niż prawa. Czuję, że mam mniej spiętą nogę. Lewa. I luz. I teraz idziemy sobie na nasz pośladek. Hops. Czyli noga, która była rolowana, idzie <clears throat> na drugą nogę, przód i tył. Wdechy i wydechy. Kiedy możemy zrobić dłuższą sesję rolowania, łącznie właśnie z plecami, z grzbietem i z tym, aby właśnie zostać na tych punktach nieco dłużej, żeby poświęcić więcej czasu, ale naprawdę czasami takie właśnie dziesięcio-piętnastominutowe sesje Wam też wystarczą, bo lepsze to jest to niż nic.
Dwa, jeden i luz. Wiem, jak bardzo było to przyjemne, więc wracamy, słuchajcie, sobie na e, prawe udo. Nogę kierujemy hops do tyłu i robimy sobie raz jeszcze przód, tył. Przerolujemy sobie właśnie jeszcze nasze łódko. Możecie w ogóle już poczuć różnicę właśnie po skończonej sesji. I zostajemy, gdzie nas najbardziej boli. Minimalne ruchy przód, tył. I zmieniamy stronę. I zostajemy tam, gdzie nas najbardziej bolało. Ok. Odkładamy bark na bok. Robimy głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Kierujemy nasze nogi jeszcze w przód. Palce u stóp na siebie i z głębokim wdechem na wydechu schodzimy w dół jak najniżej. Możesz poczuć całą tylnią taśmę. Palce u stóp na siebie. Jeśli nie możesz tak nisko zejść, trzymaj się za łydki. Idziemy do przodu. Przenosimy lewą nogę na prawą stronę i przekręcamy się mocno w bok, odpychając łokciem nasze kolana. I zmieniamy stronę. Jeśli chcesz, to możesz jeszcze wykonać rozciąganie z mojego kanału. Chyba są trzy zestawy rozciągające, także serdecznie zapraszam. Dwa, jeden i luz. Przechodzimy sobie raz jeszcze do przodu. Pozycja. Mamy taką podporu, gdzie mamy dłonie skierowane, <laughs> gdzie mamy właśnie dłonie nad naszą obręczą barkową. Podnosimy nogi do góry, wchodzimy klatką piersiową mocno w naszą obręcz i lewa, prawa, hop, pięta do góry.
Wyobraź sobie, jakby ktoś cię ciągnął za pośladki. Cztery, trzy, dwa, jeden. Obie pięty zostają jak najniżej. Klatka idzie jak najbliżej uda. Trzymamy, trzymamy. Głębokie wdechy. Cztery, trzy, dwa i luz. I teraz najważniejsze ćwiczenie, które zawsze się pojawia u mnie na treningu. Ramiona do boku, robimy głęboki wdech, wydech, tulimy, <laughs> tulimy się, dziękujemy sobie, a ja dziękuję Tobie. Mam nadzieję, że do zobaczenia, że będziemy się widzieć częściej. Także zapraszam.